Postanowiłem, że po pracy wyjdę pobiegać i zabiorę ze sobą e, Pokemony. E, w takim sensie, że włączę sobie e, grę na telefonie, oprócz oczywiście Runkeepera i jakiejś muzyki. Włączę grę i w trybie oszczędzania baterii e, schowam sobie, niech mi gra liczy kilometry i niech wykluwają się jajka. Początkowo miałem taki pomysł, żeby do moich dwóch inkubatorów włożyć dwa dziesięciokilometrowe jajka i po prostu w jednej sesji biegowej je sobie wykluć. Niestety dosyć rzadko tam zaglądam. Okazało się, że miałem tylko jedno dziesięciokilometrowe jajko, a inkubatorów miałem aż trzy. Gdzieś za któryś z kolejnych poziomów doświadczenia wpadł mi kolejny inkubator, a ten poprzedni, który miał tylko trzy użycia, jeszcze nie był zużyty. Tam zdaje się tylko jedno jajko w nim wyklułem. Tak więc postanowiłem, że załaduję to dziesięciokilometrowe jajko i dwa pięciokilometrowe jajka. Przebiegnę połowę dystansu, te dwa się wyklują, wrzucę kolejne dwie piątki, dobiegnę dyszkę i na końcu wyklują mi się wszystkie trzy jajka, e, łącznie pięć. Nie interesowało mnie żadne zbieranie Pokemonów po drodze, chciałem po prostu zrobić ten dystans i wykluć jajka. Załadowałem więc pierwsze jajka, odpaliłem Runkeepera, odpaliłem muzykę, no i biegnę. Po niespełna dwóch kilometrach wyciągam telefon z kieszeni, żeby zobaczyć, jak tam postęp, i ku memu zaskoczeniu widzę, że wszystkie trzy jajka mają przebiegnięte zero przecinek zero kilometra. Absolutnie nie wiem, z czego to wynika, czy z problemów z serwerami, czy z faktem, że aplikacja działała w tym trybie oszczędzania baterii. Na pewno nie z faktu, że poruszałem się zbyt szybko, bo aż tak szybko nie biegam. Nie ufając już więc telefonowi w trybie oszczędzania baterii schowanemu w kieszeni, z telefonem w ręce nie musiałem długo czekać, aż natknąłem się na pierwszego Pokemona. I może bym go nawet zignorował, bo tak jak mówię, przede wszystkim chciałem biec, ale był to pierwszy Eevee, na którego się natknąłem. Zatrzymałem się więc, żeby go złapać i żadna wielka niespodzianka. Gra zawiesiła mi się na ekranie Pokebola i Eevee'ego niestety nie złapałem. No, ciśnienie mi trochę skoczyło. Zacząłem się zastanawiać, po kiego grzyba oni dodają kolejne państwa, bo e, dzisiaj dorzucili Wielką Brytanię, wczoraj Niemcy, skoro i tak nie są w stanie tego sensownie obsłużyć. Na szczęście długo nie rozpaczałem po utraconym Eevee, gdyż kawałek dalej natknąłem się na następnego, a potem kolejnego. Okazuje się, że to jest bardzo dobra okolica i być może wybiorę się tam jeszcze kiedyś na polowanie, bo Eevee naprawdę jest cała, cała masa. Kiedy Runkeeper w słuchawkach poinformował mnie, że właśnie przebiegłem pięć kilometrów, postanowiłem zerknąć do jajek i okazało się, że w jajkach zaliczone mam dopiero dwa przecinek jeden kilometra.
Kolejne zbierane na trasie Pokemony i zdobywane w ten sposób doświadczenie dały mi w trasie jedenasty poziom. A niedługo po tym natknąłem się na Jynx z C P czterysta dwadzieścia dwa, którą na szczęście udało mi się złapać. Kolejne małe porównanie. Według Runkeepera przebiegłem już sześć kilometrów, tymczasem na jajkach mam trzy przecinek cztery kilometra. Na siódmym kilometrze jajka pokazują cztery przecinek trzy. Aż w końcu, po przebiegnięciu prawie ośmiu kilometrów, wykluwają się moje dwa pięciokilometrowe jajka. Z pierwszego wykluł mi się Slowpoke, bardzo fajnie, nowy Pokemon, chociaż niezbyt mocarny, a z drugiego jajka wykluła się całkiem spoko Goldeen. Ładuję więc do inkubatorów kolejne dwa pięciokilometrowe jajka, chociaż już dobrze wiem, że na dziesięciu kilometrach ten dzisiejszy bieg raczej się nie skończy. Po przebiegnięciu według Runkeepera dziesięciu kilometrów moje dziesięciokilometrowe jajko w Pokemonach ma na liczniku sześć przecinek dziewięć kilometra. Ten dziesiąty kilometr rozpoczyna też fragment trasy wzdłuż linii brzegowej, także teraz zaczną się wysypywać wodne Pokemony. jedenasty kilometr to osiem kilometrów na moim dużym jajku i dwa i pół kilometra zaliczone na tych pięciokilometrowych jajkach. Zgodnie z oczekiwaniami wpadają też wodne Pokemony. Tentacool, Magikarp i bardzo miła niespodzianka Seel z C P trzysta dwanaście, który jest kolejnym nowym nabytkiem. Dwunasty kilometr kończy bieg nad wodą. Na dziesięciokilometrowym jajku mam już osiem przecinek siedem kilometra, a na mniejszych jajkach trzy przecinek cztery kilometra. Ponieważ nie biegnę już nad wodą, do repertuaru trafiają głównie Drowzee. Po przebiegnięciu trzynastu kilometrów jestem już bardzo, bardzo blisko. Dziesięciokilometrowe jajko pokazuje dziewięć przecinek siedem kilometra, także jest nieźle. Te mniejsze jajka mają cztery przecinek cztery kilometra. I w tym momencie, jak na złość, serwery absolutnie odmawiają posłuszeństwa i nie mogę zalogować się do gry. Czyżby cały ten wysiłek miał pójść na marne? Następne kilkaset metrów biegnę dosyć zniechęcony. Gdzieś tam po drodze na chwilę udaje się na szczęście połączyć z serwerem i wreszcie wykluć moje dziesięciokilometrowe jajko. Wykluwa się z niego Eevee i prawdopodobnie bym się z tego ucieszył, gdyby nie fakt, że wcześniej złapałem już kilka sztuk. Spoglądam więc na Runkeepera, żeby zobaczyć, jaki dystans przebiegłem, żeby wykluć to dziesięciokilometrowe jajko. I według Runkeepera było to trzynaście kilometrów i trzysta metrów. Jestem już blisko domu, e, zostało mi kilkaset metrów, naprawdę nieduży dystans i ponownie pojawiają się problemy z serwerami, a przecież mamy jeszcze te dwa pięciokilometrowe jajka do wyklucia. Ponownie, ledwo, ledwo udaje się jakoś dobić do serwera i autentycznie dwieście metrów, e, przed domem wykluwają się moje dwa ostatnie jajka.
Z pierwszego wypada Horsea, gdzieś już wcześniej nad wodą złapana i do tego z żałośnie niskim C P, także meh. Natomiast z drugiego jajka wykluł się Bellsprout. Niezbyt mocny, ale nowy Pokémon, także wchodzi więcej doświadczenia i generalnie jestem zadowolony. Po dobiegnięciu do domu e, spoglądam na Runkeepera. Przebiegłem czternaście, trochę ponad czternaście kilometrów. E, nie był to mój najszybszy bieg, tak naprawdę był to najwolniejszy bieg mniej więcej na tym dystansie. E, cały bieg trwał około godziny czterdziestu pięciu minut i w tym czasie oprócz wyklucia tych pięciu jajek złapałem też dwadzieścia cztery Pokemony. Także moim zdaniem całkiem niezły, całkiem fajny wynik. I pomimo całej tej frustracji i przebiegnięcia tych nadmiarowych kilometrów, bo mówię, zrobiłem cztery kilometry więcej niż powinienem i mimo problemów z serwerami, ogólnie cały ten wypad, cały ten pomysł, cały ten bieg uważam za jak najbardziej udany. Dajcie znać w komentarzach, czy takie dokumentowanie gry zaledwie screenshotami też dało radę, czy jednak wolelibyście oglądać filmy z gameplayu. Jeśli film Ci się podobał, daj łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, a na dzisiaj to już wszystko i do zobaczenia jutro.